Po tym jak wąż ugryzł owego drugiego Buddę, inni podmieńcy spiskowcy czuwający nad tą maskaradą otoczyli chłopca parawanem i uniemożliwili zgromadzonym wiernym zobaczenie, co się tam dzieje. Co takiego okropnego mieli oni do ukrycia, że bali się, aby wyznawcy buddyzmu tego nie zobaczyli? Czy był to stan telekinetycznego migotania, czy użycie zaawansowanych urządzeń medycznych ufonautów dla usunięcia jadu? Cokolwiek jednak by to nie było, sekretność zawsze zdradza udział ufonautów. Wszakże prawdziwi wysłannicy Boga nigdy nie okrywają nic tajemnicą. Na usekretnianiu sprawy ukąszenia węża wcale zresztą się nie kończy. Ten niby Budda faktycznie na wszystko nakłada sekretność. Jest więc oczywistym, że musi on posiadać wiele do ukrycia przed ludźmi. Przykładowo, na początku grudnia 2005 roku było raportowane, że wyznawcom, lekarzom, ani badaczom nie wolno się do niego zbliżyć nawet we dnie na mniej niż około 25 metrów. C. Tajemnica nocnego życia. Powszechnie wiadomo, że ufonauci to stworzenia nocy. Nocami nachodzą oni nasze domy, nocami nas uprowadzają, oraz nocami dokonują swoich niecności. Tym więc bardziej zastanawiające jest, że współspiskowcy otaczający owego niby Buddę opieką, nie pozwalają nikomu sprawdzić jego postępowania nocą. Nocami bowiem nikt nie jest dopuszczany do chłopca. Najwyraźniej więc nocami ów chłopiec jest odżywiany przez ufonautów, poddawany ćwiczeniom fizycznym, oraz instruowany, co czynić we dnie. Aby zaś tych działań nie odnotowali postronni obserwatorzy, nocami nikogo nie dopuszcza się w jego pobliże. D. Świętokradztwo. Już obecnie ten niby drugi Budda znieważa swoją religię i zamienia ją w jeden wielki cyrk i jarmark. Na przykład w miejscu, gdzie się pojawił, zamiast religijnego zgromadzenia powstało ogromne targowisko dóbr, podobne do tego, jakie kiedyś Jezusa tak wyprowadziło z równowagi. Na przykład patrz Mateusz 21:12, Marek 11:15, Jan 2:13 w Biblii. Na owym jarmarku sprzedaje się dobra oraz robi interesy zamiast czcić Boga. Niniejszy opis owego ufonauty udającego Buddę we wschodnim Nepalu koło wsi Piluwa, opublikowany został w krótki czas po tym, jak Budda ten spartaczył swój rzekomy cud z wężem. Być może iż właśnie w wyniku opublikowania tego opisu, w marcu 2006 roku, ów niby Budda nagle zniknął na całe 3 kwartały. Najwyraźniej jego mocodawcy odwołali go na jego własną planetę, aby wysłać go tam na przyspieszony kurs poskramiania węży. Na Ziemię powrócił on dopiero po 9 miesiącach, pod koniec grudnia 2006 roku. Nieco informacji o jego wymówkach, jakie użył, aby wytłumaczyć naiwnym ludziskom tak długą swoją nieobecność, opublikowane zostało w artykule Buddha Boy Back After 9 Months, to jest chłopiec Budda powrócił po 9 miesiącach, opublikowany na stronie B2 nowozelandzkiej gazety The New Zealand Herald, wydanie datowane w środę, Wednesday, December 27, 2006. W tym miejscu warto z naciskiem podkreślić, że w odniesieniu do ufonautów młody wiek może być wysoce mylący.
Chodzi bowiem o to, że ufonauci posiadają wehikuły czasu. Z pomocą owych wehikułów praktykują oni tak zwane uwięzioną nieśmiertelność opisywaną m.in. w punkcie E1 strony internetowej o pasożytnictwie oraz w punkcie F1 strony internetowej o wszechświatowym intelekcie, Bogu. Taka uwięziona nieśmiertelność polega na tym, że dana osoba powtarzalnie cofa się w czasie do tyłu do lat własnej młodości. W rezultacie zaś takiego cofania się w czasie, ufonauci faktycznie są starcami, którzy przeżyli już tysiące lat i pamiętają całe to swoje ogromnie długie życie. Jednocześnie jednak ich starcze i wysoce doświadczone umysły zamknięte są w młodym ciele. Stąd fakt, że ów Budda jest chłopcem, wcale nie powinien nas rozczulać. Faktycznie bowiem w chłopięcym ciele zamknięty jest wysoce szczwany stary ufonauta, który przez tysiące już lat zjadał sobie zęby na oszukiwaniu naiwnych ludzi. W sensie historycznym przybycie Antychrysta na ziemię będzie wydarzeniem o ogromnym znaczeniu dla całej ludzkości. Jednocześnie wszystkie znaki wskazują na to, że ów chłopiec Budda z Nepalu jest jednym z kandydatów na tą złowieszczą istotę. Dlatego warto obserwować rozwój wydarzeń w jego sprawie już od samego początku, zaczynając właśnie od opisów z niniejszej strony. Dalszy rozwój wydarzeń w tej sprawie można śledzić już na przykład w internecie, gdzie na ten temat daje się wyszukiwać artykuły za pomocą Search Engines, wpisując do nich słowa kluczowe Boy Buddha. Część F. Jak ludzkość może się bronić przed antychrystem? F1. Jak odróżnić pomiędzy antychrystem a reprezentantem Boga dla danej religii, ponieważ jest niemal pewnym, że antychryst będzie się podszywał pod reprezentanta Boga dla jakiejś religii, na przykład pod drugiego Jezusa, Buddę i tym podobne. Dobrze więc jeśli już na tym etapie analiz co jeśli. Postaramy się także wypunktować różnice pomiędzy tymi dwoma. Wszakże, poprzez poznanie tych różnic będziemy mogli odróżnić znacznie łatwiej kto jest kto. Takie odróżnienie jest istotne, bowiem wiele starych przepowiedni stwierdza, że Antychryst przybędzie na ziemię już po przybyciu drugiego Jezusa, aby popsuć misję, jaką drugi Jezus urzeczywistnia na ziemi. Dlatego, kiedy Antychryst przybędzie na ziemię, faktycznie drugi Jezus albo będzie już tutaj, skromnie i bez rozgłosu właśnie realizując swoją misję, albo też misja drugiego Jezusa będzie już dawno zakończona, zaś sam drugi Jezus jakiś czas wcześniej odejdzie już z powrotem tam, skąd przybył na ziemię. A więc jak odróżnić pomiędzy faktycznym wysłańcem Boga a Antychrystem? Na szczęście stare przepowiednie wskazują nam, jak tego dokonać. Oto niektóre z owych wskazówek, które są już powszechnie znane. 1. Kogo oni reprezentują? Prawdziwy wysłaniec Boga, na przykład drugi Jezus, Budda i tym podobne reprezentuje Boga, Ojca, a stąd także i siły dobra. Dlatego będzie on wyjaśniał dobro, opisywał dobro, a także jako osoba on sam będzie czynił dobro przy każdej okazji. Jednak Antychryst reprezentuje siły zła, w dawnych czasach nazywane szatanem. Stąd będzie on tylko mówił o dobrze, jednak faktycznie będzie czynił wyłącznie zło i szerzył wyłącznie zniszczenie. 2. Jak oni przybędą? Biblia powtarzalnie uprzedza, że prawdziwy wysłaniec Boga, na przykład drugi Jezus, przybędzie bez uprzednich zapowiedzi, skromnie oraz nieoczekiwanie, jak złodziej.
Informacja o takim jego przybyciu powtarzana jest aż cały szereg razy w Biblii. Dla przykładu, cytuję: jak złodziej zaś przyjdzie dzień pański, w którym niebo ze świstem przeminie, gwiazdy się w ogniu rozsypią, a ziemia i dzieła na niej zostaną znalezione. 2 Piotr 3:10, po angielsku, but the day of the Lord will come, it will come unexpected as a thief. 2 Peter 3:10, czy sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak, jak złodziej w nocy. 2 Tesaloniczan 5:2, po angielsku, for you yourself know very well that the day of the Lord will come as a thief comes at night. 2 Thessalonians 5:2. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Mateusz 24:44, po angielsku, at an hour when you are not expecting him, Matthew 24:44. Wszakże prawdziwy wysłaniec Boga będzie czynił ludziom dobro, podczas gdy dla czynienia dobra nie potrzeba żadnych zapowiedzi ani spektakularnych zjawisk, jakie mają zadziwić maluczkich. Tymczasem Antychryst musi oszukać miliardy ludzi, a także przejąć nad nimi władzę polityczną. Aby jednak zrealizować oszustwo na tak ogromną skalę, oraz aby przejąć władzę polityczną nad tak wieloma ludźmi, musi on przybyć w bardzo spektakularny sposób, oraz potem czynić dalsze spektakle, jakie będą oszukiwały ludzi. Jego przybycie będzie więc poprzedzała intensywna kampania propagandowa, zaś samemu Antychrystowi towarzyszyły będą ognie, grzmoty oraz niezwykłe zjawiska. Dla przykładu patrz następujące słowa z Biblii. Wtedy jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Mateusz 24:23-24. 3. Skąd będą czerpać inspirację? Oczywiście, wszystko co uczyni prawdziwy reprezentant Boga, na przykład drugi Jezus, będzie bezpośrednio zainspirowane oraz pokierowane przez sam wszechświatowy intelekt, to jest Boga Ojca. Stąd na przekór, że celowo będzie to pozbawione nadprzyrodzonego charakteru, aby nie odbierało ludziom ich wolnej woli, faktycznie będzie to wypełniało wszelkie wymogi cichego cudu. Przykładowo, będzie to zawierało w sobie wiedzę, jaka nie jest jeszcze dostępna na ziemi, a stąd jaka wywodzi się z bezpośredniej inspiracji Boga, będzie to zgodne pod każdym względem z treścią przepowiedni biblijnych, będzie to zadziwiało niedowiarków niezrozumiałymi zbiegami okoliczności, nie będzie dawało się wytłumaczyć w kategoriach możliwości czysto ludzkich, i tym podobne. Tymczasem wszystko, co uczyni Antychryst, będzie zainspirowane tylko przez zaawansowany poziom techniki, jaką cywilizacja Antychrysta posiada do swojej dyspozycji, a także przez filozofię szatańskiego pasożytnictwa, jaką cywilizacja owa praktykuje.
Stąd wszystko, co Antychryst uczyni, będzie dawało się wytłumaczyć na zasadzie działania UFO, magnokraftu, komory oscylacyjnej, teleskopów telepatycznych, stanu migotania telekinetycznego, zmiany szybkości upływu czasu i tym podobne działania, więc Antychrysta nie będą się w niczym różniły od działań dowolnego innego moralnie zwyrodniałego osobnika, któremu oddano do ręki potężne urządzenia techniczne, to jest urządzenia, jakie są w stanie dokonywać sztuczek w rodzaju tych realizowanych przez magika Davida Copperfielda czy przez guru Sai Baba. 4. Co oni uczynią? Stare przepowiednie stwierdzają, że prawdziwy wysłannik Boga, na przykład drugi Jezus, tym razem nie będzie dokonywał żadnych cudów ani uzdrowień, chociaż liczne cuda oraz uzdrowienia będą następowały w jego pobliżu. Wszakże, tym razem jego misja musi być odmienna niż była za pierwszym razem. Z kolei Antychryst musi utrzymywać ludzi w zadziwieniu, aby utrzymać swoje przypięcie się do władzy politycznej. Stąd będzie on realizował liczne spektakularne pokazy przez cały czas. 5. Jak oni działają? Prawdziwy wysłannik Boga, na przykład drugi Jezus, będzie apelował do wiedzy i sumienia ludzi. Dlatego będzie starał się wyjaśniać, przekonywać, uczyć, pokazywać, przewodzić i tym podobne, wszakże musi on potwierdzić swoimi działaniami, że największy dar Boga dla ludzi jest wolna wola. Dlatego prawdziwy wysłannik Boga swoimi działaniami nigdy nie będzie łamał niczyjej wolnej woli. Tymczasem Antychryst nie będzie respektował ludzkiej wolnej woli. Dlatego będzie on zmuszał ludzi, łamał ich opór, domagał się ślepej uległości, nakazywał i tym podobne. Najlepszy opis jego działań zawarty jest w słowach Biblii, cytuję, i sprawią, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Apokalipsa 13:16-17, po angielsku, The beast forced all the people, small and great, rich and poor, slave and free, to have a mark placed on their right hand or on their foreheads. No one could buy or sell unless he had his mark, that is, the beast's name or the number that stands for the name. Revelation 13, 16-17. 6. Ich postawa wobec utajniania. Dobro nigdy nie stara się nic ukrywać. Dlatego prawdziwy wysłannik Boga będzie postępował otwarcie i nie będzie niczego ukrywał. Z kolei Antychryst będzie eskalował utajnianie na ziemi. Będzie on zarówno pomagał, jak i nakłaniał do ukrywania, podejmowania potajemnych decyzji, nadawania potajemnych przywilejów, do tajnych stowarzyszeń, sekretnej wiedzy i tym podobne. Faktycznie to pod jego reżimem najważniejszym prawem będzie poszerzona ustawa o prywatności, po angielsku Privacy Act, zaś wszystko wokół nas szybko stanie się absolutnie tajne, jak owe objawienia Fatimy opisywane poniżej. 7. Co oni nauczą ludzi? Prawdziwi wysłannicy Boga przybywają na ziemię, aby uczyć ludzi. Stąd pozostawiają oni po sobie ogromną spuściznę wiedzy, jaka wystarcza na całe wieki i jaka zawsze zapoczątkowywuje całkowicie nową erę na ziemi. Nauczają oni też niezliczonych ludzi oraz pozostawiają po sobie wielu uczniów. Z kolei Antychryst nie ma żadnego interesu w nauczeniu ludzi czegokolwiek. Wręcz przeciwnie, jest on zainteresowany, aby zepchnąć ludzi do tyłu w rozwoju.
Dlatego na przekór swojego spektakularnego przybycia i rzekomych boskich mocy, faktycznie nie nauczy on ludzi niczego nowego. Nie pozostawi też po sobie żadnych uczni. Wszakże, aby pozostawić po sobie jakiś uczni, musiałby ich nauczyć swoich sztuczek. W najlepszy sposób powyższe wyrażają słowa Biblii, cytuję: strzeżcie się fałszywych proroków, tych, co to przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnątrz są to wilki drapieżne. Po ich owocach rozpoznacie ich. Bo czyż zbiera się winogrona z cierni albo figi z ostu? Tak więc każde drzewo dobre rodzi owoce dobre, a drzewo złe, złe owoce rodzi. Dobre drzewo nie może nawet rodzić złych owoców, a złe drzewo nie może rodzić owoców dobrych. Wszelkie drzewo, które nie rodzi dobrego owocu, zostanie wycięte i wrzucone do ognia. Po ich owocach poznacie ich. Mateusz 7:15-20. Część G. Jak się okazuje, ufonauci to eksperci w oszukiwaniu i gnębieniu ludzi. G1. Istnieją już liczne precedensy, kiedy ufonauci podszywali się pod święte osoby, faktycznie to istniały już w dziejach ludzkości liczne przypadki, kiedy ufonauci organizowali ogromne oszustwa niezliczonych ludzi. Aby było bardziej interesujące, istnieje wiele przesłanek i dowodów, jakie potwierdzają, że owe poprzednie przypadki masowych oszustw realizowane były skrycie właśnie przez technicznie wysoko rozwiniętych ufonautów. Poniżej zaprezentuję przykłady takich przypadków. Osobiście głęboko wierzę, że są one najbardziej reprezentacyjne ze wszystkich takich przypadków. Zaprezentuję tu również najróżniejszy materiał dowodowy, jaki potwierdza udział ufonautów w każdym z tych przypadków. Jednak zanim rozpocznę opisy tych przypadków, chciałbym tutaj gorąco zapewnić czytelnika, że moja prezentacja nie jest nastawiona na dotknięcie czyichś uczuć czy wierzeń, a jedynie na zaprezentowanie odmiennego, analitycznego spojrzenia na powszechnie znane zdarzenia, jakie to spojrzenie wdraża zasadę a co jeśli. Jak nam wiadomo, aby doszukać się prawdy, musimy analizować zdarzenia z najróżniejszych punktów widzenia. Wszakże, dokładnie tak samo jak zapewne czyni to czytelnik, ja osobiście bardzo pragnę, aby nasza cywilizacja nieustannie zbliżała się do Boga, oraz aby ludzie coraz precyzyjniej wypełniali boskie intencje. Tyle tylko, że ja chciałbym, aby to zbliżenie i wypełnianie oparte było na naszej rzetelnej wiedzy o Bogu, a nie jedynie na naszej ślepej wierze w Boga. G1.1. Podszycie się ufonauty pod Jezusa oraz zamęczanie przez niego polskiej zakonnicy, świętej Faustyny. Jednym z bardziej wymownych przykładów, kiedy ufonauci podszywają się pod święte dla ludzi osoby, jest ukazywanie się polskiej zakonnicy,